Witam wszystkich serdecznie w nowym filmiku z serii kilka słów na temat. Dzisiaj opowiem Wam o dwóch produktach. Produktach, które są od niedawna w moim sklepie internetowym. I od razu na samym początku zapraszam Was do podzielenia się opiniami, jeżeli już macie jakieś doświadczenia z włóczką Papatya Love i z bazami ze sklejki, takimi, o których zaraz więcej troszkę opowiem, to bardzo proszę podzielcie się w komentarzach pod tym filmem. Być może udało Wam się coś zrobić, być może macie zdjęcia, to serdecznie zapraszam do pochwalenia się na przykład na moim Facebooku czy Instagramie. A ja postaram się Wam opowiedzieć troszkę o tej włóczce. Włóczka Papatya Love. Włóczka, która ma troszkę zalet, ale też, jak to w życiu bywa, ma wady. <laughs> I ja postaram się Wam tutaj troszkę powiedzieć. Na początku powiem o zaletach, ponieważ jest to bardzo miła i miękka w dotyku włóczka. Włóczka, którą śmiało można polecić osobom, które nie tolerują wełny. Są na przykład uczulone, wełna ich podgryza, niekomfortowo się czują i nieprzyjemnie. Jest to włóczka, która w 100-gramowym motku ma 360 metrów, a więc dosyć wydajna. 100% akryl i to jest właśnie jej wada. Są osoby, które absolutnie nie tolerują akrylu, absolutnie nie zgadzają się z filozofią robienia robótek dla dzieci czy dla osób dorosłych z włóczek akrylowych. Ja może aż tak ortodoksyjna nie jestem, ale tak jak Wam powiedziałam w ostatnim filmiku dotyczącym sweterka takiego różowego, jednak naprawdę komfortowo się człowiek czuje, jeśli coś tam naturalnego w tym produkcie jest, we włóczce. Także ja osobiście wolę, żeby włóczka miała 20% wełny, moherku, bambusa, bawełny, bo naprawdę ciało lepiej oddycha i lepiej się czuje. Ale wiem, że są też osoby, którym absolutnie to nie przeszkadza, czują się świetnie w sweterkach, czapkach i chustach akrylowych i jeżeli akurat tak lubicie, to mam dla Was taką propozycję. Papatya Love, włóczka niesamowicie miękka i miła w dotyku. Można też dzieciom wykonać różne robótki.
bo po prostu nie gryzie ta włóczka i jeżeli właśnie Wam nie przeszkadza, że jest to 100% sztuczny akryl, bo tak to trzeba nazwać, to śmiało możecie skorzystać. Jej zaletą jest również to, że posiada bardzo dużo kolorów, także dosyć spory wybór kolorów jest w moim sklepie. Każdy znajdzie coś dla siebie, od takich intensywnych po pastele. Także tutaj można sobie wybrać, co się lubi. Włóczka ma też taką zaletę, że jest po prostu niedroga, bo taki motek kosztuje około 8 zł. Oczywiście ceny się mogą na przestrzeni miesięcy i lat zmieniać, ale aktualnie to tak troszkę ponad 8 zł i wychodzi to bardzo korzystnie cenowo. To jest też alternatywa dla osób, które po prostu nie mogą sobie pozwolić na drogie włóczki i ta jest właśnie taka z tych tańszych włóczek. Co można robić? Tak jak Wam wspomniałam, mogą to być sweterki, jakieś robótki dla dzieci, czapeczki, chusty, kominy. Dla osób, które po prostu nie mogą albo nie lubią podgryzającej wełny. I powiem Wam taką ciekawostkę, że mam koleżankę znajomą, która przyszła do mnie wybrać sobie włóczkę. Wybór jest duży i z góry tak zaznaczam, że nie wpuszczamy już teraz w dobie koronawirusa nawet moich znajomych do magazynu, tylko to było już jakiś czas temu, to chyba z rok temu było. I wybierała sobie włóczkę. Oczywiście polecałam jej takie naturalniejsze włókna, włóczki z dodatkiem wełny. No, nic nie pasowało, wszystko gryzło. No to przeszłam już do merynosa. Merynos jest włóczką bardzo miękką, miłą i delikatną i okazało się, że też moją koleżankę gryzie i po prostu jest tak wrażliwą i delikatną osobą o tak delikatnej skórze, że w grę wchodziła tylko i wyłącznie włóczka akrylowa, żadne alpaki, merynosy. Oczywiście to się rzadko zdarza, bo przeważnie większość osób uważa, że merynos, alpaka to takie mięciutkie, delikatne włóczki i są super, ale też są osoby, które nie akceptują, po prostu nie i koniec, nic nie może drapać. To jest właśnie moja propozycja, taka alternatywa też dla akryli, których na polskim rynku jest mnóstwo akryli takich, no niestety gorszej jakości. Trudno mi powiedzieć, czy ona będzie się mechacić. Nie wiem, jest tak delikatna, że no, na pewno trochę będzie się mechacić. Tutaj cudów nie zdziałamy, cudów nie ma.
Ale bardzo proszę Was, żeby opowiedzieć, jeśli już macie jakieś doświadczenie, to proszę wspomnijcie o tym, czy się mechaci, czy trzeba ją delikatnie traktować, czy właśnie jest wytrzymalsza. Natomiast bazy. Bazy są produktem, o którym już bardzo dawno prosiłyście i jakoś tak nie po drodze nam z tymi bazami było, choć są świetne i to jest super rzecz, to jakoś tak zawsze coś innego było ważniejszego. Bazy ze sklejki. Komplet to dwa kółka, dwie bazy. Dno jest większe, góra jest mniejsza z ozdobnym jakimś motywem. Na razie mamy takie pojedyncze sztuki w sklepie. Są to bazy tylko okrągłe, o średnicy góra 15 cm, dół 17 cm. Dziurki mają, o widzicie, nie zmierzyłam dziurek, bo ponoć to też ma znaczenie. Dziurki centymetrowe są o średnicy centymetr. Wzorów jest około 10, od takich dziecięcych. Ten mi się strasznie podoba i chyba tutaj coś synkowi zmajstruję z tego. Po takich dla dorosłych, jakieś folkowe wzory, także bardzo fajny wybór. Na pewno będzie poszerzany, na pewno. Na pewno będzie z tego jakiś filmik, bo tak jak wspomniałam, planuję coś zrobić tutaj dla mojego syneczka. Na pewno będzie jakiś wzór na taki koszyczek ze sznurka, także wyczekujcie następnych filmików, mam nadzieję, że Wam się spodobają. Na pewno będę poszerzać asortyment, jeżeli chodzi o kształty, wielkości, kolory, wzory, także tutaj powolutku dajcie mi trochę czasu, żeby to wszystko skompletować. Na pewno będą też chusteczniki i powolutku, powolutku będą różne wielkości, wzory i kształty. Na razie jest to, co jest. Dosyć trudno są dostępne takie bazy w hurtowniach, bo są po prostu niesamowicie popularne. Jest teraz duża moda na takie dodatki do domów. Jest to świetny prezent, bo można zrobić naprawdę oryginalny koszyczek i dać komuś w prezencie. Praktycznie wydaje mi się, że nie będzie osoby, której się nie spodoba taki prezent, bo jest to coś oryginalnego, fajnego, a nie tylko takie ogólnodostępne w sklepach jakieś rzeczy. To jest naprawdę coś wyjątkowego, rękodzieło. Można na przykład na prezent zrobić, jeśli komuś się urodzi dzieciątko, i to jest też bardzo fajna sprawa.
Także wyczekujcie filmiku, bo na pewno powstanie z takiej bazy koszyczek. Może jeżeli macie jakieś pomysły. Widziałam też, że z takich baz, i to jest też super pomysł, robicie torebki. To jest naprawdę fajna sprawa, bo obudowujecie tutaj dalej sznurkiem i robicie po prostu torebki z takim akcentem drewnianym i jeszcze dodatkowo ozdobionym jakimś malunkiem albo wypalonym wzorem. To jest też bardzo ciekawe rękodzieło. Także jeżeli jeszcze macie jakieś pomysły na takie bazy, to podsuwajcie, może mi akurat też coś zaświta. Dziękuję bardzo za uwagę. Jeszcze raz wszystkich serdecznie zapraszam na Facebook, Instagram. Tam chwalcie się swoimi robótkami, podsyłajcie mi Wasze opinie, zdjęcia, pomysły na jakieś inne robótki. Serdecznie dziękuję za uwagę i do następnego filmiku. Pozdrawiam serdecznie.